Cześć Wam, tu znowu pawilony braci Muszyńskich, Karol tym razem. Posłuchajcie, chciałbym Wam dzisiaj nakreślić temat y, domków, domków z kontenera. Bo my oczywiście wykonujemy pawilony y, pod biura, pod sklepiki, ale można też to wykorzystać bardzo fajnie jako domki na działki, mniejsze, większe, mniejsze, większe domki oczywiście. Działki też jak najbardziej. Posłuchajcie, tu mamy domek zamówiony przez klienta, to już jest sprzedane, czeka na odbiór. Ale taki mały, podstawowy, można powiedzieć, tak, dla, dla małżeństwa, dwójka starszych ludzi. Myślę, że bardzo fajnie to spełni rolę jako domek na działkę. Zamówili sobie wymiary trzy na siedem. W środku mamy dwa osiemdziesiąt szerokości. Na zewnątrz bardzo fajna elewacja. To jest elewacja P C V, ale drewnopodobna. Tak, zbliżenie proszę. Fajne to jest, ponieważ to nie wymaga jakiegoś malowania co roku i tak dalej, a wytrzymuje naprawdę długo. Do tego połączone z, z blachą na rąbek. Blacha jest ostatnio bardzo, bardzo popularnym materiałem na elewację. No i do tego fajne światełka. Będzie to bardzo fajny klimat wieczorem. Posłuchajcie, no taki kontener dwa osiemdziesiąt w środku. Myślę, że przestrzeń już jest wystarczająca, żeby, żeby fajnie to zagospodarować. Po lewej stronie mamy miejsce na ściankę telewizyjną, po prawej stronie miejsce na, na, na kanapę. Tutaj klient sobie ustawi swój aneks kuchenny i jeszcze będzie miejsce na jakiś kominek, na jakąś kozę, jakiś grzejniczek, coś, coś w tym stylu. Tak właśnie klient opowiadał. No i oczywiście łazienka. Tutaj klient sobie zamówił surową wersję. Sam chce sobie to wszystko wyposażać, oczywiście z wyjątkiem elektryki, ponieważ elektrykę już mamy przygotowaną. Kable, wszystko poukrywane w ścianach, żeby to było fajne, estetyczne. Gniazdka, włączniki, wszystko, wszystko jest. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja na, na, na taki mały, podstawowy domek na działkę. Posłuchajcie, zamysł dzisiejszego filmiku, czy to w ogóle ma sens? Pewnie ma bardzo duży sens, przede wszystkim dla mnie, bo ja to buduję, sprzedaję i zarabiam. A tak poważnie to załóżmy teoretycznie, kupujecie taki domek i za dwa trzy lata stwierdzacie, że nie, jednak jest za mały albo chciałbym inny układ, wystawiacie na sprzedaż, bez problemu przyjeżdża ciężarówka H D S, yy, zabiera, a wy u nas zamawiacie sobie większy, inny układ i tak dalej. Yy, gdzie takie rzeczy tak naprawdę nie tracą na wartości. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja na, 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 yy, na takie działki, na takie domki. Yy, przejdziemy teraz do kolejnego, większego, bo tu jest oczywiście pojedynczy moduł, ale można to łączyć, można to rozbudowywać. Przechodzimy do, do kolejnego, większego, połączonego z dwóch modułów domku. Zapraszam. To jest nasze biuro, proszę bardzo. Jeszcze to jest do dokończenia, tam musimy oczywiście powykańczać fajnie ściany i tak dalej. Spójrzcie, tutaj możemy, możemy yy, powiedzieć, że już domek trzydzieści metrów kwadratowych z dwóch połączonych kontenerów, całkiem fajnie, miejsce na, na salon, miejsce na aneks kuchenny, yy, tam w środku jakaś łazienka i to myślę, że całkiem spore. Także takie tematy kontenerowe robią naprawdę fajną, <clears throat> dają bardzo dużą, duże pole do manewru. I posłuchajcie, tutaj akurat w tych wypadkach i tam, i tutaj macie ściany białe, surowe, z blachy, ale zaraz Wam pokażę kolejny temat, kolejny domek, gdzie ściany robiliśmy z płyty O S B, gdzie są oklejone tapetą. Yy, można oczywiście wyko-, wykorzystać płyty karton gips i wtedy już w ogóle człowiek czuje się jak w prawdziwym domku. Zapraszam. Tu spójrzcie, przejście przez mały tarasik i zapraszam do środka. To też taki projekt, który zaczęliśmy, który też jeszcze wymaga lekkiego wykończenia. No ale już widzicie układ, gdzie, gdzie, gdzie jest salon, gdzie jest aneks kuchenny. Zapraszam dalej do łazienki. Spójrzcie na wykończenie łazienki, bardzo fajne płyty. To są płyty yy, z zaprzyjaźnionej firmy, naprawdę porządny, porządny materiał, który fajnie imituje kamień. Czyli to już nie, nie jest takie surowe, to nie jest zwykła blacha, tylko całkiem ciekawy sposób wykończenia. Także widzicie, jak to wszystko można zagospodarować. Ale to wciąż przypominam, to wszystko jest na bazie ram kontenerowych, tak? No i tutaj mamy kolejne małe pomieszczenie. <clears throat> Spójrzcie, tutaj mamy wykończone wszystko właśnie płytą O S B i, i, i tapetą. Już wygląda to domowo, tak? Bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Tu mamy miejsce jeszcze wyciągnięte już przewody na, na klimatyzację. Tu jakaś mała ścianka telewizyjna, przewody powyciągane na, na kamerę i tak dalej. Także no to jest bardzo, bardzo, bardzo wszechstronne wykorzystanie tego, tak? E, zobaczcie, nawet mamy wstawione rolety elektryczne. Jedna, druga.
Stawiacie domek na działkę, zamykacie rolety, wiecie, że jest bezpiecznie. No, możliwości jest, jest bardzo dużo. Ta, ta, ta konstrukcja i to wszystko, wszystko jest na bazie kontenerów od początku do końca robionych przez nas, tak? Dużo możecie, możecie naoglądać się filmików, zdjęć z przeróbek kontenerów morskich. Tutaj moim zdaniem raczej bym nie, nie do końca to polecał, ponieważ one są dość wąskie. Po wyciepleniu jeszcze w środku robi się w ogóle taki, taki wąski klusek, ma, ma zaledwie tam dwa metry w środku taki kontener morski po, po wszystkich przeróbkach. Także tutaj w tą stronę bym, w tą stronę bym raczej nie szedł. Ale jeżeli, jeżeli chcecie coś typowo pod, pod siebie, pod zamówienie, pod swój wymysł, to tutaj naprawdę jest bardzo dużo opcji do, do, do zbudowania. Także jeżeli jakieś pytania, zapraszam do, do pisania komentarzy. Trzymajcie się, cześć. Chcesz kupić domek? Zadzwoń na telefon.